With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs. Norris.
What's that?
Uwielbiam jego głos w tej grze. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodem, a to jest Harry Potter i Kamień Filozoficzny. I widzę, że mogę tutaj po fasolkę wejść. A bynajmniej... Ja nie chcę, panie Filch, ale z wielką radością wejdę sobie po ten... Po fasolki. Hop. To było bardzo niebezpieczne zagranie. XD, fajnie.
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower.
Ups. Ups.
He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Mrs.
Upsi.
Norris.
Naprawdę to ty nie powiesz. Trochę upsi.
What's that?
Nawet bardzo upsi. Upsi dupsi. Idź, idź sobie, Filczuniu, tak, tak. Nikogo tu nie ma, ze spokojem. Dobra, on sobie tutaj poszedł.
Intruder!
Nie ma tu nikogo. O, super. Dobra, Harry se wskoczył. Niech Filch sobie ładnie przejdzie. Godnie i bezpiecznie. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Intruder! Intruder! In the forbidden corridor!
Naprawdę? Jesteś tego pewien? O co ty kurde za magiczne przejścia tu masz? Halo? Te, Filch. Bardzo nieładnie, dobra. Tu jest save. Okej. Save'ujemy i idziemy dalej. Musimy znaleźć czekoladowe żaby.
Okej, czyli tego nie da się otworzyć. O! Kolejne fasolki. A co to Flipendo nam? O! Jakieś drzwi.
Come out, come out, wherever you are.
Wygląda jak taki Gollum. To jest... O nie, znowu dźwięk się krzaczy. Jak w pierwszym odcinku. Przepraszam was. Może właśnie w tych sekcjach takich bibliotecznych, że tak powiem, właśnie dzieją się takie przykre rzeczy. Nie mam na to wpływu niestety. Więc jak coś, to co złego, to nie ja. Hop. O, jak ładnie. Udało mi się skoczyć, nie wierzę. <laughs>
Intruder! Intruder in the forbidden corridor.
Powiem, <laughs> chociaż... Czy jak Gollum? No, może też, ale bardziej bym się pokusił o takie stwierdzenie jak Gollum połączony z Moonem z Security Breach, z FNAFa. <laughs> Moon połączony z Gollumem, nie no, coś pięknego, naprawdę. Dobra, tu mamy Alohomorę. Ale może tu coś będzie, co... Okej. Dobra, mamy kolejną Alohomorę. I Filch gdzieś.
What's that? What's going on? Who was that? Someone's got past me.
O. O. Takie buty. Dla mnie spoko. <laughs> I jak ładnie, pięknie można sobie górą przejść obok niego i nie robić syfu, ale widzę, że tutaj można też coś ogarnąć.
What's that? I'll catch you, and when I do, you'll regret it.
O, ty kurde gnoju. On mnie goni. O matko i córko, on mnie goni. Ja nie chcieć.
Jo nie chciał, jo nie wiedział. O, ale Harry'emu udało się wspiąć. A, czyli tak trzeba. To Flipendo nam otworzy tą kratę tam.
Now, how can I get up there?
No nie wiem, może skakaniem? Pomyślałeś, Harry? Czy nie? Dobra, where is Filch? Nie wiem, gdzie on jest. Zniknął mi z pola widzenia. Może to i lepiej. O, dobra, tu jest. Spokojnie, panie Filch. Nic się nie dzieje. To tylko pana hallucination. A ja tutaj coś jest? Nie ma. Flipendo. O! O! I to mi się podoba. <laughs> Good night. No, idź sobie. Akesz, sio. Chcę znowu zwierciadło Ain Eingarp. Ej, właśnie, bo to jest ten motyw właściwie. Oh my god. Dobra, where is he? Tam jest ta półka. Dobra, teraz gdzie my mamy się dostać? Tak zgłupiałem trochę. A, tutaj. Tu trzeba się dostać, okej. Tu jest Lumos. A jak się do tego Lumosa dostać? Jak chcę się do tego Lumosa dostać, halo? No, nie zrobię przez kratę. Ich. No w sumie logiczne, że nie zrobimy tego zaklęcia przez kratę. A, dobra, i dopiero teraz ten Lumos otworzymy. Przez co jakoś pewnie wyjdziemy stamtąd. Dobra. Kurna. Zagadki logiczne. Dobra, tu mamy tą półkę, na którą trzeba wskoczyć. <laughs> Ja se skaczę po tych półkach, a on nic nie widzi, nic nie słyszy. On ma totalnie wyrąbane. Może to ile? Dobra, co to Lumos nam daje? O. O. Przejście dalej.
Ale bym zgałganił teraz, jakbym tak spadł. Mam nadzieję, że on tu nie przyjdzie. Albo że ja nie będę jakimś takim największym gałganem i nie będę mógł wskoczyć. Ale póki co jest dobrze. Dobra, musimy tu chyba na dół zeskoczyć. Dokładnie tak. Tu jest Lumos, które potrzebujemy. I da nam wejście na kolejną górę. I nie tylko. Z tego co widzę. O. A. Filch sobie przeszedł dalej, okej. Mhm. Czyli tak. To idzie tak, że musiałem się tu wrócić, skoczyć po tych świecących się platformach obywatelskich i z tej platformy, co z niej zeskoczyłem, idziemy tu. O, już myślałem, że będę spadał. Kolejna. Kolejna fasolka. Harry, ja cię bardzo proszę. Ty naucz się skakać. Może faktycznie tym prawym lepiej. No, lepiej, bo ta spacja robi jakieś dziwne opóźnienie, co mi się bardzo nie podoba. Łap się. O Jezu! O Jezu, jaki fart! Jaki fart! Już myślałem, że mi się nie uda. Okej. Harry Potter. Człowiek, który nie potrafi skakać. Przezwyciężyłeś Voldemorta, a skakać nie potrafisz? Ja rozumiem, że Dursleyowie to taka rodzina, która raczej niewiele nauczy, ale no mógłbyś się wykazać odrobiną refleksu i nie tylko. Dobra, skoczyłem jakoś. Oh my god. Ej, tu jest skrzynka.
Mogę tu zeskoczyć? A dobra, czyli tu otworzę. Tak, to ja wolę na razie zeskoczyć. Jakoś wrócę. Jakoś wrócę tutaj. O i dobrze, że po to zszedłem. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że tutaj zszedłem. Bardzo dobrze. Dobra. Czyli to teraz muszę się wracać z powrotem, tak? <laughs> Tak jak myślałem. No dobrze, no. Ważne, że mamy kartę. Kolejną. Już chyba jesteśmy nawet w połowie, jeśli chodzi o zbieranie kart. To dobrze o mnie świadczy. Jestem profesjonalnym zbieraczem kart z czekoladowych żab. Jezu. Okej, dobra. Możemy iść. Jezu, jaki to jest stres, jak się wskakuje na te platformy. Masakra. Ty, Orlando Bloom. Naprawdę, gościu jak Orlando Bloom wyglądał. Piraci z Karaibów w Harrym Potterze? Tego nie grali jeszcze. O, kurczę. Żeby nie... Exactly. Exactly. Tak jak myślałem. Skakanie tu to jest katorga. Powinni dołączyć do tej gry instrukcję, jak skakać. Lekcja dla początkujących. Edycja Harry Potter. O Jezu, już myślałem, że tu nie wskoczę, ale tu jest Filch. Oh my god, tu jest Filch. Niech on se przejdzie.
Pa, pa. Idź sobie, idź. Nie chcę cię tu. O nie, on tak będzie rotował, prawda? Oh my god.
Well, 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 we are in trouble now, aren't we?
Co ja mówiłem, jak ta gra jest cudowna i piękna i w ogóle. Wiele razy pewnie, nie? Przestańcie do mnie pisać o pierwszej w nocy, halo. Co ja wam ludzie zrobiłem? Ja pierniczę. Dobra. Teraz trzeba wykombinować, jak wskoczyć na tą platformę. Okej. Dobra, czyli teraz trzeba pokminić nad tym Filchem nieszczęsnym. O. O. Nie przejdziemy tędy. Czyli muszę tam iść. Bardzo dobrze. O ty kurde gnoju. No nie.
Do you think I'm blind? I'm not letting anyone into that tower tonight.
O nie, czyli trzeba będzie flipendo używać? O Jezu, to będzie najgorsza zmora, coś czuję. No. Trzeba będzie.
Peeves, you'll be banished for this.
That could come in handy if I have to distract Filch along the way.
Bardzo dobrze.
Intruder! Intruder in the Forbidden Corridor!
Naprawdę. Co ty gadasz? O, udało się.
Tu se ktoś lata na miotle. Spoko.
Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania.
Rumunia. Czy to wieża astronomiczna? Ech, czyli musimy jeszcze wracać. No tak. Ma to spory sens. O.
Mrs. Norris, I could have sworn I heard footsteps in here, but... Yeah, bleh. Let's check the library, my sweet.
Zabójcza miłość do kota. To uwielbiam. Argus Filch. Jego chorobliwa miłość do kotka. Miau. No. Harry. Rzucaj te zaklęcia. O, zamykaj te drzwi! Alohomora. Ty, zniknął.
Aha! I've heard you for sure this time. Quick, Mrs. Norris, you keep watch from above.
O, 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 o.
You'll not get past me now, you rotten little gutter snipes.
<laughs> Jezu. Ty, co to? Toż to Illuminati. No dobra. Z panią Norris może być kłopot. Dobra, ona sobie tam gdzieś tam będzie rotować. Dobra, poszła se wpis piguły. Harry wspiął się na półkę. Bardzo mądrze, Harry. <laughs> Przechytrzyłem kota. Można powiedzieć, że przedarłem z nim koty? Czy jakoś tak?
Ale on głupi. XD. O, sejwik.
Intruder!
<laughs> Naprawdę? Jaki intruz? Intruz to taki raper. <laughs> Och, jak milusio. Dobra. Skoro Argus Filch wezwał tu panią Norris, to istotnym faktem jest to, że mogę mieć bardzo przerypane. A nawet bardziej niż bardzo. Ty kot się zbagował. To nie ja. <laughs> Ty no nie wskoczę tu nigdzie. Co to jest w ogóle za miejsce? O. O nie! To prawie bezgłowy Nick.
Hello again, Harry. How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume? I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cup, eh, what?
Dobra, skąd on wie o tym, że tu jest Harry? Czy on jako duch ma jakieś magiczne zdolności niewidzialności? <laughs> Harry wspinający się na półkę. Coś pięknego. Okej. Tu jest Filch. To co to ja? To ja mam iść za tym? Za prawie bezgłowym Nickiem? Czy na to wygląda?
Intruder!
Już tobie powiedziałem. Ty pchlarzu. Ty no, pani Norris się zbagowała. Nie, mi to nie przeszkadza.
Come out, come out, wherever you are.
Ich.
Ej, on mnie prowadzi.
What's that?
Ej, on naprawdę mnie prowadzi. <laughs> Co za łepek. Ej, dobre. Przekminione. O. Zwierciadło Ain Eingarp.
Wow.
Wow. Toż to zwierciadło Ain Eingarp od tyłu pragnienia. Co ukażesz w swej gładkiej tafli?
Reflected in the mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about. So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised, said Professor Dumbledore.
Znów tu jesteś, Harry.
He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth.
Okej.
The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared.
No to prawda.
But prepared for what? Thought Harry.
No właśnie, na co? Oto jest pytanie.
Filthy whelps gave us the slip, Mrs. Norris. I've locked the only door out of here for the sake of me nerves. Stay here and watch the library for a bit, my dear.
Ty sobie jaja robisz, tak? Wiecie, ja chyba ten odcinek potnę na dwa, bo nie wiadomo, kiedy dokładnie stąd wyjdę, a bardzo możliwe, że wcale. Więc chyba jedynym wyjściem na ten moment jest po prostu zakończenie chyba odcinka w tym <laughs> miejscu, nie wiem. I do not know. Jakby serio, nie wiem, co robić. Dokąd iść i gdzie iść.
Czuję się taki zagubiony. Ej, bez kitu, czuję się pogubiony i zagubiony. Jakby gra się zbagowała albo coś. What the Oh my god. Nie wiem. Może to się odbaguje w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.